Drodzy bracia i siostry, przed nami ostatnia katecheza, można by powiedzieć, w tym cyklu w Wielkim Poście. Zaczęliśmy od początku Kościoła, Kościoła pierwotnego, potem znamiona Kościoła, jeden, święty, powszechny, apostolski. I dzisiaj, skoro był początek, to dzisiaj będziemy rozważać koniec Kościoła. Kiedy Kościół jako sakrament, jako narzędzie zbawienia przestanie istnieć i co ten Kościół ma na tym końcu do zaoferowania człowiekowi. I tym zajmuje się eschatologia. To jest taka nauka teologiczna właśnie o rzeczach ostatecznych, zarówno w tym aspekcie indywidualnym każdego człowieka, każdego z nas, bo w pewnym sensie ten koniec świata, koniec wszystkiego będzie przy naszej jednostkowej śmierci. Ale Kościół też rozważa to, co będzie na końcu czasów i będzie dotyczyło wszystkich nas. I ten temat jest bardzo ciekawy, ale jednocześnie taki bardzo tajemniczy, bardzo niezgłębiony. To, co święty Paweł mówi, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie jest w stanie zgłębić, jak wielkich rzeczy Bóg chce dla swoich wybranych, tych, którzy Go miłują. I na początku warto właśnie zastanowić się nad podziałem tej eschatologii na eschatologię indywidualną i eschatologię w wymiarze społecznym. I najpierw patrzymy na Kościół w sensie jednostkowym, bo każdy z nas jest reprezentantem Kościoła. Pewnie często to powtarzane, ale warto sobie to przypominać, że Kościołem jesteśmy wszyscy my. Nie Kościołem nie jest papież, biskupi, księża, zakonnice, tylko każdy z nas, każdy ochrzczony jest reprezentantem Kościoła. I zarówno dobry i zły uczynek wpływa na kondycję tego Kościoła. I w tej tak zwanej eschatologii indywidualnej wyróżniamy takie wydarzenia jak śmierć, potem Sąd jednostkowy, czyli każda osoba, każda dusza staje przed Bogiem, żeby poznać prawdę o sobie samym. No i potem jest osądzenie tak zwane, czyli niebo dla tych, którzy oczyścili się w tym ziemskim życiu, którzy dzięki łasce Bożej osiągnęli tą łaskę zbawienia, łaskę świętości. Drugi stan to jest czyściec i trzecim stanem jest wieczne potępienie, które też jest możliwe, jest niestety realne. I jeśli chodzi właśnie o taki podział Kościoła w sensie społecznym, to wspólnota rozróżnia jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, rozróżnia takie frakcje w Kościele. Frakcje, które na końcu czasów się połączą. Pierwszą z nich jest ta część Kościoła tak zwanego walczącego, czyli wszyscy ludzie, którzy żyją na ziemi, którzy jeszcze tej łaski zbawienia nie osiągnęli, którzy walczą o to, żeby wejść do nieba, żeby odrzucać grzechy i przyjmować łaskę Bożą, wybierać dobro. Drugą częścią Kościoła jest tak zwany Kościół oczyszczający się, Kościół czyśćcowy, czyli dusze czyśćcowe, za które możemy się modlić. One też nam mogą pomagać. I trzeci Kościół, czyli ten, do którego dążymy, tak zwany Kościół triumfujący, czyli społeczność świętych i tych ogłoszonych przez Kościół do czczenia, do kultu takiego powszechnego, ale też ludzie, którzy może nie są znani, ale też osiągnęli łaskę nieba. I przecież modlimy się za zmarłych, za naszych rodziców, dziadków i też ufamy, że nasze modlitwy im pomagają. Ufamy, że przez ileś lat modląc się, oni już są oczyszczeni. I w tym wszystkim, w tych podziałach warto wiedzieć, warto akcentować to, że Kościół ma niesamowicie piękną przyszłość. Kościół niesamowitą ma, można by powiedzieć współcześnie, ofertę dla człowieka.
Ten sam Kościół, który nieraz w mediach jest przedstawiany jako ten, który ma wiele grzechów, który wręcz się chyli ku upadkowi, który jest dewastowany przez samych ludzi Kościoła, którzy są pełni hipokryzji, ten Kościół w swojej głębi tak naprawdę ma niesamowitą ofertę dla człowieka. I nic, żaden grzech, żadna nieprawość, żadna słabość tego nie zniszczy. I warto dzisiaj uwierzyć tej ofercie Pana Boga. Warto uwierzyć tej obietnicy, którą nam daje. Warto uwierzyć w to, że Bóg utworzy nową ziemię, nowe niebo, jak mówi Pismo Święte. Ale nie możemy też zatrzymywać, iść za jakąś tęsknotą, tylko za jakimiś czasami przyszłymi, gdzieś tam nie wiadomo kiedy, dlatego że Słowo Boże mówi, że Królestwo Boże w nas jest, że jesteśmy tymi, którzy Królestwo Boże mogą tu na ziemi tworzyć. I dzisiaj właśnie przed nami ten czas przygotowania do Wielkanocy. Czas, w którym będziemy odkrywać na nowo to zwycięstwo Boga, zwycięstwo w tą noc, zwycięstwo o poranku. Natomiast warto też być człowiekiem, który pamięta, że jest odpowiedzialny za swoje życie, że Kościół zwycięży z tymi, którzy są mu wierni, z tymi, którzy pomimo słabości dążą do świętości. Nawet mi się zrymowało. Którzy chcą tego Pana Boga pomimo tego, że niosą swój krzyż i nieraz upadają. I że warto też popatrzeć na to, że Kościół dąży do pełni, uwierzyć w to, że Bóg jest w stanie zniszczyć to zło, które jest na świecie, bo chyba często ulegamy iluzji, że to zło się nigdy nie skończy i kiedyś to zło przejmie kontrolę nad światem.
To nie jest prawda o Kościele, nie jest prawda o Bogu. Prawda jest taka, że Bóg doprowadzi do pełni, rozwiąże wszystkie trudne sytuacje w naszym życiu. Wszelkie krzywdy, których zaznaliśmy, będzie w stanie nam zadośćuczynić, ale też my będziemy musieli zadośćuczynić za swoje grzechy, które nie odpokutujemy w tym czasie ziemskiego życia. I warto byśmy dzisiaj uwierzyli w tą nadzieję, jaką daje Kościół, uwierzyli w tą piękną obietnicę nieśmiertelności, tego, że ciało i dusza będzie w niesamowitych radościach uczestniczyć. Dlatego, że jeśli będziemy ludźmi, którzy tracą nadzieję, którzy wątpią, którzy jakoś przestają wierzyć Bogu, a tylko wypełniają tradycję, to wszystko będzie gasnąć. I to od nas zależy, jaka będzie kondycja Kościoła. Każdy z nas bierze odpowiedzialność za ten Kościół. Oczywiście nic bez Boga i Jego pomocy, ale z drugiej strony, czy nie ulegamy czasem iluzji, że my w ogóle nie musimy się starać, że my to niebo mamy zapewnione, przez to, że pewne technicznie wszystko jest w porządku w naszym życiu. Chodzimy do kościoła, spowiadamy się, uczestniczymy w Komunii Świętej. To jest piękne, to jest potrzebne, to jest zbawienne, to jest droga do zbawienia. Ale warto, zwłaszcza w tym kontekście roku jubileuszowego, prosić Boga przez posługę Kościoła o coś więcej. O to, żebyśmy głosili Chrystusa, o to, żebyśmy pomimo tej narracji, że Kościół jest taki beznadziejny, żebyśmy głosili właśnie nadzieję, że Kościół przyszłości, Kościół eschatologiczny to jest Kościół, który daje człowiekowi nadzieję życia wiecznego, bez bólu, cierpienia, jakiejkolwiek udręki. I ten czas, który przed nami, to jest czas właśnie małej paruzji, małego przyjścia Pana Boga na ziemię. Bo tak się zakończy można by powiedzieć, w pewnym sensie posługa Kościoła. Przyjdzie Chrystus, będzie zmartwychwstanie umarłych i każdego z nas osądzi. I nie będzie już potrzebny Kościół Panu Bogu, dlatego że to On będzie świątynią, jak mówi Pismo Święte. I my mamy być tą świątynią Ducha Świętego. My mamy głosić innym, że Chrystus zmartwychwstał, że On żyje, On działa i On pragnie zbawienia każdego i każdej z nas, również tych ludzi, którzy są poza Kościołem, których może czasem osądzamy, potępiamy, wobec których czujemy się lepsi. I niech ten czas właśnie Wielkiego Tygodnia będzie spotkaniem z Chrystusem, niech będzie spotkaniem w ciszy grobu, niech będzie radością ze zmartwychwstania. Niech ten czas nie będzie tylko i wyłącznie organizowaniem jakichś rzeczy potrzebnych, ważnych, ale niech będzie ważniejsze coś innego albo ktoś inny w naszym życiu, w naszym sercu, bo kto wie, może Pan Jezus przyjdzie już właśnie tej Wielkanocy, w czasie tych świąt. Warto, abyśmy byli czujni, abyśmy byli rozmodleni, abyśmy kontemplowali tego Chrystusa, który umarł i zmartwychwstał. Amen.